Chciałbym się odnieść tutaj do historii. sto dwadzieścia lat temu były tylko cztery karetki konne. Na chwilę obecną posiadamy siedemdziesiąt pięć ambulansów. Słowa szczególne pragnę skierować w kierunku obecnego rządu Zjednoczonej Prawicy, pana ministra zdrowia, za, to, za te wszystkie projekty, które są z myślą o drugim człowieku. Spotykamy się w stodwudziestolecie Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego połączonej z Ogólnopolskim Dniem Ratownika Medycznego. Jest to, jest to szczególny dzień i słowa takie, z których bym się chciał odnieść i podziękować przede wszystkim wszystkim ratownikom medycznym za wszelkie działania, za wszelkie zaangażowanie, za troskę o drugiego człowieka, bo to wymaga wiele wysiłku, wiele pracy. To jest służba, którą ci nasi właśnie specjaliści nas niosą ją dwadzieścia cztery godziny na dobę. Często też bywa, że nasi ratownicy spotykają się z agresją pacjentów i tutaj właśnie trzeba uszanować tych naszych wszystkich ratowników i podziękować ich za, to, za ten charakter, za to, że zawsze są opanowani i potrafią nieść tą pomoc.